With our eyes wide open, with our eyes wide open, we. So this is the end of the story.
Dzień dobry, ja jestem Damis, a to jest kamienny survival. W ogóle, co tu się stało? Jakieś dodatkowe przejście? Schody? Nowa opcja. No dobra. Co? Płyta? Dobra, tak naprawdę wybudowałem już obiecywany domek. Zaraz się do niego przejdziemy. Najpierw pokażę zmiany w jaskini. Dobra. Hop. Jakieś potwory? Nie. Dobra, idziemy. Dalej, dalej, dalej. Drabinka, żeby było łatwiej zejść. Oj, dobra, może lepiej nie, bo byłbym... Placek by był. Tu kopałem w poszukiwaniu diamentów. I tu, pamiętacie, był spawner. No, trochę się pozmieniało. Już idziemy. Tutaj jest teraz do ekspienia. Tu, za tym szkłem tutaj, tym, leżą dwa inne i tam jest... Zaraz. Tam jest lawa i ona jest teraz zablokowana, bo teraz przychodzę. Taki mieczyk kamienny. Ciup, ciup, ciup. Exp. No i tak sobie na enchant zbieram. Może jeszcze na jednego poczekamy. Bijemy trzeci level. No dawaj. Tam się spałnią. Tam jest woda i one... To wszystko spływa tu, tu, tu. Tu. I tu tylko na nie czekam. Ciach, ciach, ciach i po nich. I tu są te drabinki, że jak lawa jest, to żeby nie wypływała tej wody. No i koniec. Kość. Dobra, idziemy. Dobra. No to tutaj takie tam zmiany. Tam te schody widzicie, że miał być taki projekt. Miałem coś zrobić, ale może w przyszłości. I raczej nie tutaj, bo tu już nie ma mojego domku i no i tu już nie będę się jakoś, nie będę tu chyba wracał, najwyżej, nie wiem, jakąś tu kopalnię zrobię, może kolejkę potem. Ale nie wiem, czy to ma nawet sens.
Kurczę, trochę mi przycina. Ale już wyszliśmy. O, trzciny wezmę, bo mi się przyda. No i tak, pożegnamy się z tym miejscem. Zostawimy kurniczek tam. Nie jest mi potrzebny. I lecimy. Kurczę, no co jest? Coś mi speed nie chce załączyć. No co jest, ludzie? No lol. Zaraz. No był. Dobra. I tu idziemy. Może lepiej o tak. Gdzie większa niespodzianka. Ups. O nie. To trzcina, trzcina. Na książki była potrzebna. I na te do enchantowania. Tylko żeby za blisko nie podejść. Dobra. Tu drzewa, różne kolory też się przydały. I dam, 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 dam. Owca? A, to ta ze Skylife, bo no nie zmieniłem tekstur po prostu. No dobra, dam, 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 dam. Puf. No, taka chatka, puchatka mała. Gdzie dookoła wszędzie ogrodzenie. Tu wyrównamy. No i może byśmy zwiedzili ten domek. Piszcie, czy wam się podoba. No chyba jest dosyć ładny, no. Mi się podoba. No dobra. No to idziemy. Hop. No tu taki hall. Stanę tu gdzieś w rogu ładnie. O, to wygląda tak. Ładnie, dosyć ładnie. Dobra. Wchodzimy tu. Taki salonik. Zaprosić gości. Sobie popatrzyli na obrazy, bo nie mają co robić. Tu nie wiedziałem, co zrobić z tym pomieszczeniem, bo mi zostało, no to na razie tu są zwierzęta, się hodują. Ale to zmienię. Teraz tak. Tu jest taka trochę, nie wiem, kuchnia, taki ogródek rekreacyjny. Tu takie, o. Tu będą melony, ale i dynie, ale na razie nie mam, no to jest zboże. Tu jest bar. To jakbym miał gości jak w 1, 1, 3 dadzą opcję wchodzenia dla znajomych. No to sobie wejdziemy. Kurczę, nie spojrzałem, kiedy zacząłem. Dobra, trudno. Tutaj mamy No, jak to się nazywa? Kurczę, magazyn. No, magazyn. Tutaj do enchantowania i tu będzie potem jeszcze robienie mikstur. Tu dzisiaj dokończymy do enchantowania, żeby były trochę wyższe levele. Dobra, lecimy dalej. Moje teraz będzie najulubieńsze pomieszczenie. O tak, łazienka. To jest to. Tutaj rury, płynie mi tu woda, deszczówka, skapuje. Tu mam też wyjście na dach, tu po tej wodzie. Tutaj oczywiście moja wanna. Dobra, skończyliśmy. Jesteśmy już czyści. No i oczywiście w łazience nie może zabraknąć kibelka. Zamknijmy. Dobra, dłuższe posiedzenie, papier, książka. Wchodzimy. I się załatwiamy. Przygniotło nas trochę. Co tam nowego? Dobra. Nie, ja się wolę podcierać mieczem. To jest o wiele fajniejsze. Dobra. Oj, zapomniałem opuścić deski. Gdzie? No miałbym zapomnieć. Sama się opuszcza. Pełne, automatyczne, wszystko tu takie wodociągi, rury pokazywałem. Wanna. No i sypialnia. Oczywiście nie mogło zabraknąć. Trzy łóżka, żeby było symetrycznie. Workbench, sadzonka. No, nie ma nocy, to się nie prześpimy. Nie pokażę wam, jaka tu jest wygoda. Ups, nie odłożyłem książki. Będę chciał poczytać i co? No papier też zużyty, no to może niech pójdzie ściekami. Dobra, nie trafiłem. Rozłoży się. No to tak wygląda ten mój domek. Tu mi może zaproponujcie, co tu ma być, no bo już naprawdę nie wiem. Na razie się tu męczą zwierzęta. Ale one będą miały inną miejscówkę. Jeszcze wam pokażę dookoła, jak to mniej więcej wygląda. Tu trzcinę. Trzciny musiałem nazbierać. Ładuj się terenie. <laughs> Tu też się męczyły zwierzęta. Takie coś im zrobiłem. No tu na razie zboże. Nic nadzwyczajnego. Wejdziemy sobie tylnym wejściem. No co jest z tym speedem? To przez te lagi, kurczę. Może jeszcze wejdziemy... O, noc się robi. Może jeszcze wejdziemy na dach. I wam pokażę. No, tu tylne wejście, wszystko ładnie, pięknie działa. Albo pokażę wam, co mam w skrzyni.
Zaczynając odtąd cobblestone, bardzo mało, poszło wszystko na te cegiełki. Tu właśnie książki i to się nam przyda teraz. Nie nazbierałem drewna. Kurczę, dobra. Tu dużo kości, strzał trochę z tych, tego. Tu zboże, trzcina. Trzcina to i tak nam się już nie przyda, bo nie mamy drewna. Jedzenie i rośliny. Narzędzia. Pokażę wam, jaki enchant ochrona. Ochrona przed pociskami 2, odporność na ogień, ochrona przed wybuchami też 2. Tu przypadkiem <laughs> zrobiłem 2 napierśniki. Zobaczcie, ile łuków. Tego nie robiłem, tylko po prostu teraz jest ten rzadki drop z potworów i no tu miecz jeszcze. Jednak dla mnie nie jest taki rzadki, bo jak tam walę w tym spawnerze, to wypadają te łuki. Tu enchant mocy 1. Tu tak. 1. Co? Zaraz jak jeden diament. Kilof. 3. A, bo zrobiłem tą książkę do enchantu, dobra. Wszystko się zgadza. Żelaza trochę. Redstone, węgiel, złota też troszkę. Lapisu trochę. I tu mamy jeszcze dirt, gravel i piasek. Też dużo tego nie ma, zapasów nie ma. Dobra, a teraz... Nie to, co trzeba. Teraz to na deski. I teraz będziemy jeszcze zrobimy jeszcze półki. A to jak już coś enchantuję, to tak raczej wyżej. Bez sensu tak po troszku. Tak. Te nowe możliwości Minecrafta. Enchant, wszystko. Nic mi dużo nie wyszło. 20. No myślę, że może coś takiego. Tak. Tak. Taką może szachownicę. Na razie. Gdzieś tam. Na razie taką szachownicę, bo mi pułapek nie starczy. Tu. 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 I teraz... Aha. Na rogi muszę dodać. Tak. Teraz muszę jeszcze tu. Tu i byłoby tu. On tu tak na ten, ale że muszę jakoś wejść na to. Nie. Teraz zobaczmy, na jaki level. O, 38 nawet.
No ładnie, ładnie. Jak będę potrzebował na jakiś wyższy, no to najwyżej dołożę jeszcze książek. Tak na razie starszy, no bo nie starczy, no bo nie sądzę, że będę dobiegał do 40 i tu coś ulepszyć. A jak będę musiał mieć mniejszy, no to będę wyciągał, tu wstawiał i tyle. Dobra, jeszcze te książki. O, no to zrobiłem za dużo książek, ale trzcina tylko. Teraz w tym nowym update'cie chyba trzeba będzie użyć skóry do książek. Trochę lipa, no bo jak trzcina to rozstawiłem dookoła wody, zbierać lepiej, a tak to no to... No cóż, utrudniam trochę, no ale żeby nie było za prosto, tak. Może jeszcze... Czy to wszędzie, no. Może jeszcze wrzucę do baru tam też gdzieś z książeczkę tu na przykład, nie wiem, do poczytania się, jak nie ma żadnych gości, klientów. Lol. No to już koniec. Wiem, tu jest książka. No nie. Co jest z tym? Coś wam fajnego pokażę. No. Wcześniej działało. To trzeba otworzyć. O. Jak się ładnie zamyka. Widzicie? O, rzucę. No już się nie muszę wracać. Ależ jakieś udogodnienie. No dobra. Odcinek już chyba trochę trwa. To był dzisiaj taki tylko pokaz tego domku. Nie kopiowałem go znikąd, sam wybudowałem. Pomysł wziąłem też z głowy, tak raczej, ale ten. Ale kiedyś Minecraft Blow robił najlepsze piątkę tych najlepszych domków z drewna, no to tak popatrzyłem i tak mi się spodobał ten taki wygląd tego domku, no to troszkę zmieniłem. No i jest. Oj. Tu będą raczej fontanny, tu będzie oświetlenie takie, że w nocy się, że gaśnie w dzień i zapala się w nocy. Trochę ostatnio redstone'em się bawiłem, ale to jeszcze. Tu jakieś wymiary, nie wiem. Dobra, nie będę podawał i tak pewnie. Jakby ktoś chciał, no to niech pisze w komentarzach, to podam. Co? Potworków nie ma. Normalny jest. No dobra, no to co tu dużo gadać. A, no właśnie, zapomniałbym. Pokażę wam mojego nowego skina. Od tyłu wygląda tak. Jest trochę inaczej. Tu na boku dodałem paski, na boku spodni taki jakby to był dres. No i od przodu tak. Też się z deka zmieniło. Ale nie dużo, to tam tylko takie poprawki kosmetyczne. Trochę spodnie, trochę buty. No i teraz jest tak, a rączki poprawiłem, bo były takie jakieś dzikie.
No to mam nadzieję, że wam się podoba ten domek. Piszcie, oceniajcie. No mi się podoba. Dużo zbierania, dużo roboty, no. Będę w nim mieszkał, tak. No to tak. Komentujcie. Dawajcie subskrypcje. Dawajcie łapki. Lepiej te w górę. Zawsze zadowalają. No i chyba się pożegnamy. Wchodząc jeszcze tu. Tu. Nie mogę trafić. Nara.